If I had a voice I would sing. After the night when I wake up, I see what tomorrow.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Panie starosto, panowie przewodniczący, drodzy państwo, drodzy rodzice naszych absolwentów, drogie grono pedagogiczne i drodzy nasi uczniowie. Tak szybko czas minął. 3-4 lata mijały ogromnie szybko. Cieszę się, że dzisiaj możemy mówić o tym, że za chwilę staniecie się naszymi absolwentami i będziecie budować Polskę, świat i to, co was będzie otaczało. To, co dzisiejszym mottem dzisiejszego spotkania jest: świat stoi przed wami otworem, to jest prawdą. Myślę, że na tyle dobrze was przygotowaliśmy, aby ten świat naprawdę i rzeczywiście przed wami stał otworem.
Wraz z mamą Monikę Żebrowską, uczennicę klasy 4A. Lista osiągnięć Moniki jest imponująca. Monika uzyskała średnią ocen 5,58. W roku szkolnym 2011-2012 została finalistką etapu wojewódzkiego Ogólnopolskiej Olimpiady Tematycznej Losy Żołnierza i Dzieje Oręża Polskiego. W roku szkolnym 2012-2013 została finalistką zawodów centralnych Olimpiady Wiedzy Ekonomicznej. Uzyskała wówczas indeks na wszystkie kierunki studiów na Wydziale Nauk Ekonomicznych i Zarządzania Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. W tym samym roku reprezentowała szkołę na etapie okręgowym Olimpiady Przedsiębiorczości w Poznaniu, a także wygrała konkurs regionalny o ziemi dobrzyńskiej. W roku szkolnym 2013-2014 ponownie wzięła udział w okręgowym etapie Olimpiady Przedsiębiorczości oraz została laureatką Ogólnopolskiego Konkursu Wiedzy o Ekonomii i Gospodarce imienia Kazimierza Sokołowskiego w Toruniu. W roku szkolnym 2014-2015 jest laureatką etapu diecezjalnego Ogólnopolskiego Konkursu Wiedzy Biblijnej. Na ręce rodziców Moniki zostanie złożony list gratulacyjny o następującej treści.
List gratulacyjny Dyrekcja i Rada Pedagogiczna Zespołu Szkół nr 2 imienia Unii Europejskiej w Rypinie składają Szanownym Państwu Marzenie i Grzegorzowi Żebrowskim gratulacje za uzyskanie przez córkę Monikę wysokich wyników w nauce i wzorowe zachowanie. Życzymy dalszych sukcesów, a za trud włożony w proces wychowania Moniki serdecznie dziękuję.
Uzyskał również bardzo wysokie wyniki w nauce oraz wyróżniali się aktywnością na wielu polach, w wielu dziedzinach. Chciałbym bardzo serdecznie zaprosić ucznia klasy trzeciej F Mateusza Włodarskiego wraz z mamą. Mama również otrzymuje list gratulacyjny od dyrekcji naszej szkoły. Mateusz oprócz wysokich wyników w nauce zajął drugie miejsce w 18. powiatowych zawodach gimnastycznych, jak również otrzymał wyróżnienie w konkursie fotograficznym Krajobraz od panoramy do detalu w Bydgoszczy w 2014 roku. Oczywiście również zostaje laureatem Złotej Tarczy. Do grona wybitnych sportowców zaliczamy uczennicę klasy czwartej A Kamilę Wiśniewską. Kamilę obdarzyliśmy tytułem najlepszego sportowca naszej szkoły. Zaś Mariusz Klimek został najlepszym sportowcem roku szkolnego 2014-2015. Zapraszamy. Nagroda za godne reprezentowanie szkoły w zawodach sportowych na szczeblu powiatu i województwa dla ucznia klasy czwartej C Tomasza Bąkowskiego. Z tego samego tytułu dla ucznia klasy czwartej C Bartosza Gęcla. Klasy czwartej A. Belczyński Mateusz, Wędlewski Kamil, Chojnacka Milena, Dąbrowska Agnieszka, Dąbrowska Maja, Jasińska Paulina, Kwiatkowska Paulina, Kowalska Weronika, Jazgowski Sebastian, Niedbalska Klaudia, Piotrowski Bartłomiej, Przybysz Marta, Sławkowska Justyna, Sołtys Arleta, Szalkowski Jan, Tomaszewska Joanna, Więczkowski Paweł, Wiśniewska Kamila, Zawistowska Kinga i Żebrowska Monika. Zapraszamy wychowawcę klasy, panią magister Elżbietę Sztuczkę.
I jeszcze raz wielkie brawa dla waszych kolegów z czwartej A. Będzie nam was brakować. Dziękuję. Szkoła Baczność. Sztandar szkoły Zespołu Szkół nr 2 imienia Unii Europejskiej w Rypinie wyprowadzić.
Etap trzeci to pierwotniak szkolny. Do szkoły chodzi chętnie na początku. W miarę upływu czasu i zgłębienia tajników mnożenia, zwłaszcza jedynek i kilogramów dźwiganych w tornistrze, zaczyna rozumieć powagę swojej sytuacji.
To be or not to be.
Etap kolejny to kameleon szkolny. Osobnik przystosowany do wszelkich wymagań edukacyjnych. Wie, czego nie wie, nie wie, co powinien wiedzieć. Wie jednak, czego chce i co lubi. Etap piąty. Stary wyżeracz szkolny. Zaprawiony w bojach dydaktyczno-wychowawczych. Wie o szkole więcej, niż można sobie wyobrazić. Poradzi sobie w każdej sytuacji. Wie, że niektórym nie podskoczy i że lepiej się nie wychylać. Średniak, stoik, czasami hedonista. Etap szósty. Abiturient, maturzysta. Wie, że zdać musi, bo jeśli nie, to upomni się o niego armia. Nauczył się szkolnej dyplomacji już dawno. Sprawia wrażenie, że umie. Umie sprawiać wrażenie.
Widziałam wiatr o siwych włosach, roznosił spokój wśród pól. W ciepłe babie lato kości grzał. A innym razem lasy kosił, spadał ostrzem z gór. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, Myślisz, jestem tak młody, czas nas uczy pogody. Tak od lat, tak od lat, tak od lat, tak od lat.
Lata własne licząc skrzętnie, dostrzegł naraz niepowszednie więcej sensu niż zbawienie. Czyżby zgadł, że słońce w pędzie, raz na czele, raz na przedzie. Jak nikogo nie dopędził, tak niczego nie wyprzedził. Wszystko w końcu się sumuje, pnie się kto czy upadł nisko. Znów się pnie czy rezygnuje, w końcu się sumuje wszystko.
Nie zapomnę ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat.
Kasia, ekstra.
Wielkie brawa dla naszego nowego zespołu tanecznego pod kierownictwem pani Katarzyny Renklejsz. Obyście jak najczęściej tańczyły dla nas. Moi drodzy, powoli zbliżamy się już do końca naszej uroczystości, ale z tego co wiem, ktoś chciałby jeszcze zabrać głos. Zapraszam przedstawicieli klasy czwartej A, czyli całą klasę czwartą A.
24 kwietnia 2015 roku to kolejne zakończenie roku maturzystów. To dla nas zamknięcie kolejnego etapu życia. Te 4 lata minęły szybko, za szybko. Musimy pożegnać się z naszą szkołą i stanęliśmy tu teraz wszyscy razem, by podziękować panu dyrektorowi Henrykowi Janu Kiełkowskiemu za cierpliwość i wyrozumiałość wobec naszej klasy. Pani Elżbiecie Sztuczce, naszej wychowawczyni, za bycie naszą drugą mamą. Pani Ewie Chabowskiej za wybudowanie pomnika trwalszego niż ze spiżu oraz przybliżenie nam postaci Jasia i Adasia. Pani Annie Głodowskiej za nauczanie nas obliczania delty, bez której bylibyśmy innymi ludźmi. Nie wspomnimy już o funkcjach. Panu Ryszardowi Rychlikowi, że wiemy, że to właśnie rosyjski uczony Schodow wynalazł klatkę schodową. Panu Piotrowi Zarębie za suchar codziennik. Pani Ewie Orpiszewskiej za to, że jest pani do tańca i do różańca. Pani Darii Torcen za powiew świeżości w naszej szkole. Pani Jolancie Gawryk za to, że wiemy, jak się bronić, kiedy Putin uderzy. Pani Katarzynie Szymańskiej i pani Katarzynie Gałkowskiej za to, że dzięki ich trudowi możemy podjąć się negocjowania warunków pokoju polsko-rosyjskiego. Pani Katarzynie Rentfleisch za wyniszczające rozgrzewki. Pani Elżbiecie Gawrońskiej za pływanie w śniegu i w wodzie, czasem też po błocie. Panu Jarosławowi Nawatkowskiemu za wyszkolenie techniczne chłopaków. Panu Tomaszowi Szczęsny za profesjonalne komentowanie wydarzeń sportowych. Pani Ewie Kapuścińskiej za rozmowy niedokończone. A któż inny upiększyłby ten kwadratowy język naszych sąsiadów, jeśli nie pani Renata Żyra? Panu Tomaszowi Urbanowi dziękuję za szybkość i skuteczność w działaniu. Pani Monice Zalaś za rozwiązanie 555 zadań testowych.
Pani Ewie Tyburskiej za wolność i swobodę. Panu Stefanowi Rogowi za akceptowanie naszych odchyleń, w wyniku czego staliśmy się wyrobami gotowymi po 4 latach procesu produkcji. Księdzu Stanisławowi Guszkowskiemu za maraton rancza, pani Annie Kulikowskiej za wieczny uśmiech i cięte riposty, pani Agnieszce Tomaszewskiej za kontrolowane wybuchy, pani Beacie Stawskiej, że oswoiliśmy grawitację, która zawsze nas sprowadza na ziemię, pani Krystynie Dobrzenieckiej za wprowadzanie nas w podstawy przedsiębiorczości, wysokiemu sędziemu panu Wojciechowi Wielgusowi za porady prawne oraz wyjaśnienie nam, kim jest moczodawca, a kim pełnonocnik. Pani Elżbiecie Kołacz, że wiemy gdzie morze, a gdzie góry. Panu Jerzemu Ulewiczowi za anielskie serce i ujęcia z zaskoczenia. Pani Ewie Boruszewskiej za uśmiech na dyżurach. Pani Barbarze Pankowskiej za niezmienność i opanowanie. Pani Elwirze Żuchowskiej za artystyczną duszę. Panu Marianowi Żuchowskiemu za praktyczne podejście do naszego zawodu. Panu Wojciechowi Olendrowi za permanentną inwigilację. Pani sekretarce Beacie Wiśniewskiej za przekazywanie konspiracyjnych informacji. Paniom bibliotekarkom za cierpliwość, gdy ciut za długo czytaliśmy książki. Paniom pedagog za pomoc w codziennym rozwiązywaniu naszych niecodziennych problemów. Pani Aldonie ze sklepiku za dawanie na kreskę oraz przetrzymywanie kwiatów i tortów. Panom woźnym za przepuszczanie nas przez drzwi główne i zapewnienie bezpieczeństwa wewnętrznego. Paniom sprzątaczkom za ład i porządek. Chcemy także podziękować pozostałym niewymienionym nauczycielom oraz pracownikom szkoły, którzy wypełniali naszą codzienność, których co dzień mijaliśmy na korytarzach. Dziękujemy także naszym kolegom i koleżankom, chociażby za plątanie się pod nogami podczas przerw. Niektóre ze znajomości zapewne nie zakończą się wraz z ukończeniem tej szkoły. Okres szkoły średniej to jeden z najpiękniejszych w życiu. My cieszymy się, że jesteśmy przygotowani do matury i egzaminów zawodowych. Spędziliśmy tu cudowne chwile, które zabieramy w bagażu wspomnień na resztę życia. To nie te tony jabłek. Przepraszamy za to, że czasem nie spełnialiśmy waszych oczekiwań, doprowadzając tym samym do szewskiej pasji. Jednak dziś, co złego, to nie my. W ramach podziękowań chcemy złożyć na ręce pana dyrektora nasz skromny prezent. Tort dla całego grona pedagogicznego oraz pracowników szkoły. Dziękujemy!
Dziękujemy bardzo klasie czwartej A za tak piękne pożegnanie. Moi drodzy, nasza uroczystość dobiega już końca.